Dopasowany idealnie do sytuacji, poukładany zgrabnie i bez dewiacji, bez pragnień racji bytu. Na dobry początek.
Ogólnie chujowo, bo mnie zniszczyło pierwsze wstawanie do ryby.
A zresztą zobaczycie. No dawaj. Jest twój. Tak jest. Sytuacja wygląda następująco. Mateusz, mistrz Federa, wyciągnął już dwa fajne karpie. Ja wyciągnąłem dwa chujowe karpie. To jest najlepsze. Karpiowóz na pełnej. Ahoj. Idziemy zobaczyć wodę. Sprawa wygląda tak, że chcielibyśmy złowić rybę, a się kurwa nie da. Gdzie pan idziesz? Jada na ryby. Nie wiem, co powiedzieć. Kciuczek. No cześć. Właśnie kończy się nasza trzydobowa zasiadka. Dokładnie za mną jest pomost, na którym siedzieliśmy ostatniej nocy, w której się nic nie działo poza karasiami. Przyjechaliśmy na plażę po drugiej stronie. Doszliśmy do wniosku, że ta miejscówka jest dużo lepsza, ponieważ jest raz głębiej, a dwa jest twardo. Muł zaczyna się, bo ja wiem, jak daleko ten muł się zaczyna? No? Jak ja rzucam na 20 lekko. Nie, ja tam nie rzucam w muł.
1 hour later.
No, a więc muł zaczyna się gdzieś tam.
Patrz. Patrz, co się dzieje z tym swingerem.
Jest chyba. Ciężko powiedzieć znowu.
No ale nie wieje teraz.
Ciekawe. No może być tak jak wczoraj, nie?
Może być.
Wleciał w krzoki i będzie zabawa. No. Chciałem go zobaczyć na jakiego jest.
Nie, ja już go widziałem. Ale coś nie umiesz go dźwignąć. To może jest większy, niż mi się wydaje. Branie po 5 minutach od wywózki ogólnie. No to może być ciekawa ryba jednak, tak sobie... Myślisz?
Może go podnieść.
Ugięcie ładne. Mazi karpiowo mnie rozpierdala. Tak, obrócę się. Tylko nie pozwól mu w kapelony znowu wpłynąć, wiesz? A o dziwo ryba wzięła moment. Nie zdążyliśmy wywieźć drugiego kija i już było branie. Nie no kurczę, może z siódemeczka? A teraz ładnie to wygląda. No. God damn, come on!
Goddamn son!
Woo!
Tu Mateusz. Dzisiaj złowiłem karpia 8,5 kg na Ronnie Riga. Przynęta monstercrab z Massive Bitesa. Rybka silna, fajny ogon, kolorki. No i co więcej, no łowimy dalej. Lutol 2021. Ślicznotka.
Wielki ogon.
Oby więcej takich.
No dawaj. Jest twój. Tak jest. Aaaa! Trzymaj, Mazi.
Statyw, nie? Ale leci.
Ze środka?
A?
Ze środka?
No.
To nie ma gdzie uciec.
Ale nie wiem, czy jest ponton?
Nie, no wyholujesz ją. Chyba że przez kije przeleci.
No właśnie. Dawaj ponton. To jest najlepsze.
Czekam, aż się wyłoni. Bestia.
Pod ponton. I to jest dobra każda pora w sumie.
Rano, w nocy, wieczorem.
A teraz? No ale mój największy. Come on!
Mamy to.
Postawiony zestaw na głębszej wodzie. Na 2-3 metra dokładnie. Dużo mułu, delikatnie położony z PV-ką. I po godzinie melduje się 6-kilowy sazanik. Co ciekawe, jest to pierwszy sazan, którego wyciągnęliśmy od wczoraj. Ładne kolorki, rybka żywawa. Jak widać, jeszcze nie kłuta. Jeszcze. Tak?
11, no i pół.
Dobra.
Tym razem troszkę cięższa ryba, bo 11 500 z workiem. No, historia lubi się powtarzać. Przynęta Infinity Peach z orzechem tygrysim. No i co? Pokażemy rybkę. No i w sumie mój rekord jakby nie było, więc będę musiał zostać polany wodą. Czego nie chcę. Ale czyńmy honory.
Uuu! No.
Nową wędkę, a w domu wędek. Teraz no chyba po zawodach.
No nie no, tutaj
Parostatkiem piękny rejs. Statkiem na pary. Piękne 14 kilo. Może więcej?
Może mniej.
Siema. Niedługo minęło od ryby ważącej 6 kilo. Nie wiem, może 40 minut, może godzina maksymalnie. I zagrał zestaw, który wywoziliśmy rano. Sztywniaczek, miękki włos, haczyk typu crank, numer 4, a na włosie Infinity Peach podbity genesisowym popkiem. Bardzo silna rybka, długi hol. A najlepsze jest to, że ryba jest, a zresztą zobaczycie, taki trochę, jak się nazywał ten garbaty z bajki o kościele? Ten taki Quasimodo.
Quasimodo.
Patrzcie, mamy Quasimodo.
Jaka kluska.
Quasimodo. Ryba z potencjałem na bardzo dużą masę. Tylko ten ogonek taki obleśny. 12 800. Filip, to dla ciebie. Sprawa wygląda tak, że tu się pali,
Tu się pije.
<laughs> tam się pije, a tu się nic nie dzieje. Puentując całą trzydobową zasiadkę, dwie ryby powyżej 10 kg, jedna ósemka, jedna szóstka i parę małych rybek.
Pierwszy dzień i połowa drugiego dnia dawały rezultaty. Niestety później było już tylko gorzej. Jesteśmy zmęczeni, ponieważ zażywaliśmy alkohol. Mateusz zawsze chciał zobaczyć tą wodę, no i ją widzi. Nawet patrzy. I co? I nic. Nie mam nic do powiedzenia więcej. Mam jeszcze godzinę. Jak będzie rolka, to będzie rolka. A tymczasem federujemy za karasiem i może jakimś małym karpiem. Liny też są ładne, może jakiś by podszedł. Trzymaj ta się mordy. Elo!
Elo.